Z racji tego, że w poprzednim filmie nie wbiliście dziesięciu łapek, to na następnym filmie mm, kupuję lotnię, mm, kupuję lotnię y, Smokorożec. Właśnie to. Siemano widzowie, z tej strony Just Peter, jest dzisiaj ze mną Chris Hacker.
Siemanko!
I w dzisiejszym filmie robimy tylko loot z jednej miejscówki. Czyli jakby lądujemy na tej miejscówce i zbieramy na niej jakieś itemki i tymi itemkami już gramy do końca gry. A ja was zapraszam do oglądania. Dobra, teraz musimy pomyśleć, gdzie jest najlepszy loot. Mi się wydaje, że chyba na karkołomnych kolejach, co nie?
Ale, ta, ale tam jest najwięcej ludzi. Ale możemy pójść. To ja, to ja idę na taki bezludny domek. Dawaj, lecimy tutaj. Na, na, idealnie tam, gdzie zaznaczyłem.
Dobra, bo to w sumie widzowie, patrzcie, to, to jest, to są całe karkołomne koleje, to też się liczy do karkołomnych kolei.
Idealnie.
Dobra.
Tak, tak, tak.
Ta, ta, ta mała stacyjka, to się, to się liczy, to się liczy i tu, i tutaj to całe główne centrum, to się, li, to się liczy jako całe karkołomne koleje.
Musimy, musimy zlutować karkołomne koleje. No, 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 tak. Tak. Ale lecimy tam, tam, gdzie ja zaznaczyłem na niebiesko.
No, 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 tak, tak.
Bo, ta, bo tam jest taka malutka miejscówka.
No.
Taki malutki domeczek.
Okej. Jakiś Pokéborsuk dołącza.
O, mam pompę.
Dobra. To już, mo no to już możesz grać tą pompą do końca gry.
Widzowie, mam pompę.
Ja mam pistolet strażnik.
Nie muszę grać tą pompą do końca gry, jak sobie wymienię na przykład w tej, w tej samej miejscówce.
Nie! Aha, no tak, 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 to prawda, to prawda, tak sobie.
Pistolet mam dla ciebie, chociaż coś.
E, e, nie, nie, o! Taki karabin? Mm, nie, nie, chyba nie. Ale o, taki, taki, taki P M, spoko, spoko.
Weź sobie. O, mam typa, mam typa, mam typa.
Masz typa? Lecę, dobra. Pie pierwszy frag z takich broni.
Chodź tu, chodź tu. Dostał. Typ, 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 typ miał magneto.
Ty! Mogę ja tego magnetu, proszę, proszę.
No weź, weź, weź.
O, ma tego magnetu z tej miejscówki, ale chyba... Nie, to się zalicza, to się zalicza, co nie? Dobra, let's go. Gościu co miał? Pistolet strażnik.
Strażnika miał.
Krzaczol?
Chodź tu, typeczku.
Takim lutem to ja mogę grać, ty no.
Zaraz zabiłem.
Dobra.
Digiel? Digiel?
Digger? Czekaj, to jest...
Digiel, tak to mój, mój digiel. Mój digiel.
Ekstra, super, mega fajnie. Ja wywalam.
A masz ammo do, a masz ammo do digla?
Trzymaj, mam tylko jedno, mam tylko jedno. Nic więcej, naprawdę.
A dasz mi?
No dałem ci już.
Dzięki. Dzięki.
No. Szukaj, dobra, szukajmy dalej. To jest kombat, ja nie lubię kombata.
Widzowie, jeśli lubicie takie challenge, zostawcie łapkę w górę.
O! Statek w butelce, tak, tak. Chris Hacker ma rację. Łapka w górę. Spoko.
I sub.
I sup, sup też się należy.
Bo wbijamy stówkę do końca wakacji.
No, fajnie by było.
No będzie jeszcze nie podoba mi się, mi się ten budynek. Rozwalam go, a co? BUM! Nara budynek. O.
Już się skończył tak szybko?
No po prostu coś wjechałem.
A.
Ja polecam wam, widzowie, tego statku w butelce. Dziękuję.
Statek w butelce jest mega słaby, ja wam go nie polecam.
No. Karabin. Dobra. I o! Flinta będę miał! Kolejny statek w butelce? Nie, nie, już tym razem po moim doświadczeniu nie biorę go. Nie biorę go. Chociaż... Dobra, dam mu jeszcze ostatnią szansę.
Jak on cię uratuje, to statek w butelce to jest Sigma.
No.
A jak cię nie uratuje, to to jest no Sigma.
A moim zdaniem to jest mega wkurzająca broń, jak, jak na przykład...
A teraz, a teraz sama Sigma zostawi łapkę w górę i suba.
No chyba, że już macie łapkę, to już nie musicie zostawać. To już, to już tak jesteście Sigma.
Nawet jak zostawicie tylko łapkę, to też jesteście Sigma.
Tak. Ale sub naprawdę dla was to jest jedno kliknięcie, a mi, a na, mi to naprawdę pomaga. Bardzo chciałbym zrobić jakiegoś live'a na te tysiąc subskrypcji.
O, ale by było fajnie, nie Peter?
Albo jakiś specjal typu pokazanie twarzy na tysiąc subów.
To by było możliwe.
Tak.
Fajnie by było, Peter, jakby, jakby, jakby suby były sto subów w, w całe wakacje, nie? To by było tak super.
Mm. Dwa miesiące sto subów, to, to by było takie sto subów miesięcznie, co nie?
No w sumie.
Dobra, cały czas ten... O! Czekaj, to jest boss? Boss jest! Te, on się chyba zalicza do lutu z miejscówki, co nie? Bo, boss.
No tak, tak, tak! No pewnie, że tak.
Czekaj, jeśli on po... Czekaj, jeśli on... Jeśli on pojedzie tutaj...
Ja medalion, ja medalion.
To ja karabin, na karabin.
A to jest karabin?
Nie. Ta, on daje karabin, no.
Dobra, ja gonię tego bota.
Tylko nie, on chyba wyjeżdża z tej miejscówki, wiesz? Nie, chyba go nie będziemy...
On idzie, on idzie tą ulicą, on idzie tą ulicą.
Czekaj, jeśli, jeśli pojedzie tutaj i teraz skręci w lewo. Zobaczmy. Nie, w prawo chyba. No, w prawo skręca, okej, trudno. Dobra, szkoda.
A jak znowu wrócimy do tej miejscówki, to możemy sobie bronię zebrać, nie?
Ta, ta! Dobra. To tak, to to jest chyba nasz lód na... Na ten... Co, co masz jako lód?
Ja mam niebieski, ja mam niebieski pistolet. Czekaj, postrzelam trochę do tego bota, bossa.
Masz go w zasięgu?
Mam go w zasięgu tego bota, bossa, bossa, bossa.
Czekaj, słyszałem auto? Auto słyszałem.
Tego, tego busa chcę postrzelać.
Ej, może byśmy po prostu tylko zabrali tego busa.
Co?
Ja bym chciał tylko zabrać tego busa, bo mocny jest ten bus.
Tylko ten bot jedzie do burzy. Typa widzisz?
Zatrzymuję. No, widzę, widzę. Czekaj, walę tam teraz kulkę, magneto.
Tam jest, tam jest, widzę go, widzę go, widzę go.
Dostał czterysta piętnaście. Mm, Dobra, to nie, jak nie chcą, to nie.
Dostał, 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 dostał.
Dobra, trudno, lecimy. Lecimy do strefy. Dobra, chodź Chrisaker tutaj do auta. Siadaj.
Lecę. Bo ja w ogóle nie mam auta założonego.
Dobra, to założysz po, po grze. I szybko, szybko może sobie, szybko zniszczymy bossa, żeby mieć synoptyka.
Petera, ta... A te auto sobie kupiłeś?
Y, ono było z ekipaki. Wystarczy, że się kupi ekipakę i się wejdzie do Rocket League'a i się wyjdzie, i się ma to auto.
Widzowie, widzowie, teraz walczymy z, bo z botem.
W- Walczymy z botem. Let's go. Co za satysfakcja. Wow!
Dostał.
sto osiemdziesiąt? Dead?
Ale dostał shota z pompy, widzowie.
Dobra.
Widzowie, nie wiem, czy to widzieliście, ale, mo ale możliwe, że to widzieliście.
Widzieli tylko mo mojo, mojego headshota z y, krzemienia, z pistoletu krzemieniowego.
A.
Tylko wsadzaj i leć po tą broń, za, za którą to wziąłeś. Mam też, widzowie, kolejny pomysł na film, ale ja wam go nie będę chyba zdradzać, bo nie ma co, chyba lepiej jest mieć niespodziankę.
Mm.
Co nie, Chris Hacker?
Lepiej, lepiej mieć niespodziankę.
No.
Pewnie, pewnie.
Co tam?
Ja chcę na statek pójść, bo ja chcę flinta.
Ale, ale słuchaj, to, ale to mogę sobie wziąć tego flinta z tych karkomnych kolei, bo wiesz, mamy challenge przecież.
Aha, no tak. Zapomniałem.
A jakie masz bronie, powiedz?
Ja mam, ja, ja mam ten niebieski, y, czy, ja mam ten pistolet maszynowy Gronka seria.
Typ? Patron. O, potrącony został, gdzie on jest? Puu! Let's go, pum.
Peter, masz jakieś ammo do Digla?
No mam trochę.
O, to dasz mi odrobinkę?
No.
O, dzięki. Mam dziewięć teraz.
Okej. Nie mogę przecież...
Medalionista, medalionista.
A pamiętaj, że nie ma coś, co się bić z typami, jak i tak nie możemy brać ich lutu.
Pamiętaj.
No to prawda. Ja pojadę sobie G-klasem.
O!
A, ale możemy medaliony brać z ludzi? Z ludzi.
Nie.
Czemu? To nie jest broń.
No nie jest broń, ale to ci ułatwia grę. Na przykład, na przykład się leczysz, albo... Albo... No te medaliony też ci ułatwiają grę po prostu, ale nie.
Dobra.
Ej, czemu mi tego nie rozwaliło?
Lecimy na nitrodrom?
Eee, ta, ta, chodźmy. Szybko sobie tylko zmodyfikujemy auto, co nie? Wow.
Ale to też jest broń.
Nie no, ale takie możemy.
Peter sobie, Peter, Peter, da, dawaj G-klasa edytujemy.
Ja już wziąłem to. Szybko opony terenowe tam masz obok siebie.
Naprawia aut.
Wow, co się tutaj dzieje? Co za G. Dobra, zobaczę, czy to przeskoczę, oby tak. Wow. Ale ekstra. Dobra, zobacz, pokażę teraz widzowie glitcha. Robię teraz tak i patrzę na to. Szybko, je, je, jedziemy już? Jedziemy?
Nie chcę sobie wziąć tylko opony.
Ech, to sobie weź opony i teraz widzowie patrzcie na to. Ach, nie wyszło, dobra. Może za jednym razem wyjdzie. No, czy ja wychodzę ze strefy? Co ja robię? O, typy? Dobra, strzelę, strzelam do nich. Zabijam ich. Siema, mody, dwadzieścia siedem. Gościa moc magneto, moc magneto ma. Dead? Magneto dead. Pół! Pół!
O wow, dostałem.
Ucieka, ucieka, ucieka! Zabija, zabijaj go, zabijamy go. Ucieka! Ucieka, strzelaj do niego!
Gdzie on jest? Ty nie mogę tego magneto wziąć.
No nie możesz. Bo jedziemy.
Mityczna skrzynka, ale to nic nie da.
No właśnie, jedziemy, jedziemy. Tam skakał. Czekaj. Ach, może lepiej ja będę kierować, co?
No dobra.
Chyba to się przesiąść, ja będę jak prowadzę. Chyba, że sobie rozwalamy. Rozwalamy sobie wszyściuteńko. Pół.
Typ. Lecimy, lecimy. Tutaj już trzeba go zabić. Zero litości. Nie trafiłem. Idiota. Ze mnie. Jest. Góra. A to jest Bambik. Jakiś. Aby mnie teraz tylko nie zabił, bo będzie słabo. Dostał? Spokojnie, Magneto cię i tak pokona.
Maloła?
Loła ma, a nie... Dobra. Na górze. Zjechał? Dead.
Mam, widzę go.
Więc ten Karol ma taki dziwny dźwięk, taki drrra.
Trrra, tu du, tu du du, last the question. Czekaj.
Szybko, dostał trzydzieści sześć. Ho! Od upadku zginął!
On zginął.
Od upadku! Widzowie, jeśli to widzieliście, to zostawcie łapkę.
Ja to widziałem nawet, więc polecam zawić.
Jedziemy, jedziemy. Siadaj. Tu sobie uleczymy auto. Czemu ono się nie leczy?
No bo to bo trzeba chwilę w tym poczekać.
O tak, no zapomniałem. Sigma.
O, dawaj.
O nie! Medaliści, nara!
Uciekamy!
Na, narazka, frajerzy. Strzelam, strzelam, strzelają. Spoko, my się ich nie boimy. Ten jak Krzysiu. Nie, nie, ten nie, ten nie. Spuszczony. Oj, ty, jest top szesnaście. Robimy wina? Co?
No pewnie, że robimy. To już nasz trzeci win w filmie.
Dobra, spoko. W filmach na daily. Jeśli, jeśli w ogóle go zrobimy, to już nie ma co tak przewidywać wszystkiego, co nie? Jezu, ile to jest piasku!
No pewnie, że.
Ja tu chyba nigdy nie byłem. Siema! O! Nie trafiłem?
Przecież tu był, przecież tu był Peter Griffin.
No tak, wiem, ale jakby... Tak, jakby na tej takiej odświeżonej wersji. Ło, co za span! No, medalni się pojawi pojawili. Siema!
Ale dostał!
Nikt was tu nie chciał, idioci! Fajnie, jeden H P mam. Równo jeden. Równo jeden, dosłownie jeden. Dostał, dostał! Zero ma, zero ma, zero ma, zero ma!
Dostał? Ej, to prawda akurat, że zero ma. On ma totalne zero.
Jeden H P! Ja mam, ja mam, ja mam, ja mam totalnie się, ja, ja mam jeden H P, Krzysiu, jeden. Nie?
Gdzie jest ten typ?
Nie wiem, za to wiem, że do mnie, nie, nie wiem, za to wiem, że do mnie strzelają. Te małpy, te małpy. W pierwszej klatce małpy skaczą. O, o, o.
To on jest tu, on jest tu, on jest tu, on jest tutaj, on jest tutaj.
Słuchaj, ja mam totalnego loa, więc musisz mnie chronić trochę.
A, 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 a można, ale można leczenie zebrać.
Leczenie można, leczenie już można.
O, tu, tu masz aptę, tu masz aptę.
Widzowie, widzowie musicie nam odpuścić, ale leczenie można, leczenie już można.
Ulecz się, szkoda, że statku w butelce nie można.
Szybko, szybko, szybko. O nie. Idą tutaj, kolejni! Szybko! Bierz auto i uciekamy! Bierz się, szybko! Leć, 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 leć. Uciekaj, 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 uciekaj! Szybko jedź, jedź, jedź! Szybko!
Nie mam nitro, nie mam nitro, nie mam nitro.
Dobra, to nie zatrzymuj się! Nie zatrzymuj się! Pod żadnym pozorem się nie zatrzymuj, dobrze. Dobrze, let's go, let's go, let's go, zostajemy tu, zostajemy, zostajemy, zostajemy tu, zostajemy! Jezus Maria. Zawał.
Ja, ja mam leciutkiego lowka.
Dobra. Będziemy... No, będziemy tak grać. Top dziesięć.
Top dziesięć! Top, nie, top osiem, top osiem.
Nienawidzę tych medalionistów. Po prostu nienawidzę ludzi z medalionem. Chyba każdy nienawidzi.
No bo oni, no bo oni, najczęściej oni są tacy dobrzy.
A nie, oni są po prostu słabi, a każdy się, do, się boi do nich podejść, co nie?
No akurat to prawda. Ale nikt nie powiedział, że nie można bo, bo, bota wynająć.
Nie, to prawda.
Nikt tak nie powiedział. A w ogóle nie wiem, czy tego można. Jest nadzieja.
Nie, tego nie można.
Nie można. Ja sobie biga wypiję. To sam leczenie.
Coś tu gada o jakimś... Jakiś... Kupie.
Ja chcę mieć fulla.
Do jakiś Jonesy, co tu robi Jonesy? O, siema. I... Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Nie widzę.
Tam.
A tam, dobrze, koleżko.
Kolejna strefa. Yy, przechodzimy, przechodzimy, przechodzimy.
Ona jest niedaleko, ona jest już tutaj przecież.
Bardzo niedaleko, no. Let's go.
A ja dostałem z magneto! Z magneto mnie zabił typ!
Naprawdę.
Z magneto! Idzie do ciebie, idzie do ciebie.
Nie! To za... Jezu, chyba zawału bym dostał! Boże! Je Jezu, za zawał! Na zawał bym umarł, na zawał, naprawdę. Ja nie żartuję, widzowie. Zawał! Zabity, zabity. Okej, okej, wszystko spokojnie. Nie, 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 nic się nie dzieje, to przecież tylko gra. Nie mam żadnego biga, ani nic, Jezu. O, fajnie. Riftem se. Idealne życie prowadzą.
Dobra.
Idź sobie, medalionista głupi.
Idź, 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 idź. O nie.
Nie strzelaj do nich, nie strzelaj do nich.
Nie, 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 tylko, tylko się tam przybliżam, czy to są typy. Nigdy bym się do nich nie strzelił. Nie dlatego, nie dlatego, że po prostu, nie wiem, że po prostu się, znaczy boję się ich, ale... Dobra, nie wiem, jak się z tego wytłumaczyć. Bo udusi się to. Chyba nie, on snajpie, on, on ma snajpę, on ma snajpę, on ma snajpę. On ma jakikolwiek umysł. Dobra, idź sobie, idź sobie, idź sobie. Głupki, głupki, ale nie, nie strzelam, nie strzelam, nie, nie strzelam. Nie widzą mnie, ale... Fajnie. Otóż...
E, magneto, magneto, magneto!
Wiem! Dostał? Dead jeden!
D, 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 D.
Nie, nie, nie! Nie do strefy, nie do strefy, nie do strefy, nie do strefy, głupi Deadpoolu. Nie głupi, ale po prostu...
E, e, magneto, magneto, magneto.
Ma.
On ucieka, on ucieka.
Dostał! Dead zabity!
O, ile go zabiłeś?
Ostatni typ! Ostatni typ! Uff, dobra, widzowie, biorę miniski. I się leczę. Co za stres, co za stres. Szybko przeład- wszystko przeładowuję, wszystko przeładowuję. To nie wiecie, widzowie, jak ja się stresuję bardzo. O, masz, mam to. Dostał! Zero ma! Plecy mam! Plecy, giniesz. Let's go!
Yes!
Let's go! Widzowie!
Let's go!
Zostawcie łapkę! Zostawcie suba!
Zostawcie łapkę i suba!
A ja się z wami żegnam!
Łapkę i suba!
Kolejnym filmem z Winem! Żegnajcie!